I nearly bash my car because of this your back. The road that they go different, but I was looking back. Cause of cash, not for the sake of cash. I don't calculate and plan. Uh, uh, you make me emotional, but something must kill him, man. Every Monday na your waist, every Tuesday na the same thing. Wednesday na hotel, Thursday my day I still me. Friday na party, Saturday na holiday, Sunday praise the Lord, but every single day. Ta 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 ta. Hey, Badadam Bataza, Ngonga, magnificent performance, I dey perform. On top your woman, she go conform.
You cállate la boca and shake that culo now.
Slide on me, put that C-spot on me. She sick me like codeine, be my fan like only. Cry baby, young flame, I hope she can take heat. Yeah, I be cool off her like A C. Make her jump when I want, I got technique. Yeah, my money is big as your Nash. Bring your friend and y'all better not clash. By the business, I fly first class. Just to on that ass. She hit pop, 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 that's that cash. I might spend three, four, five on the bag. She can't hop in the lemon, she bad. Splash on weak, yeah, that fuck yeah.
Da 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 da. Hey, badadam badada, Ngonga, magnificent performance, I dey perform. On top your woman, she go conform.
Szmata krzywo patrzy się, jak do klubu wbijam. Mam minę co najmniej, jakbym ja miała jej typa. Czy coś jej zrobiłam, to sobie nie przypominam. Że mi patrzy na dupę, to przecież nie moja wina. Chyba wam się w głowach pojebało do reszty, żeby grilla kupić zamiast wybielić zęby. Głowy macie puste, a na szyi diamenty. Możesz wydać banka i tak będziesz biedny. Myśli zostają spodnie, bifu ze mną zapomnij. Gadają o wariacie, liczą, że coś o nich wspomni. Ja mam w kurwę dripu, u nich nie ma nawet kropli. Wy tacy niby modni, ale wygląd jak bezdomni. Wow, wow, te szmaty znowu Są w szoku, wchodzę ja, moja dupa X L size, size. Nie dotrzymasz mi kroku, mam buty Chanel i ujebany Vans, Vans. Te szmaty znowu mają problem, wchodzę ja, ze mną cały mój skład, skład. Nie bierz tego do siebie, przecież wiesz, że chodzi tylko o szmaty w swoich nikach, chcą się do mnie porównywać. Ja to nie Wojtek Gola jestem i się nie ukrywam. By życie miało smak, raz jest chłopak, raz dziewczyna. To jest właśnie styl sexy cipki spod kolina. Dupa taka duża, że nie mieści mi się w spodnie. Kieszenie pełne hajsu, aż się chodzi niewygodnie. Siadam mu na twarz, aż się nie skończy jemu oddech. Liczę ciągle szmat, tak właśnie sobie robię. Dobrze i wystają ze spodni, chcesz bifu ze mną zapomnij. Gadają o fagacie, liczą, że coś o nich wspomni. Ja mam w kurwę dripu, u nich nie ma nawet kropli. Wy tacy niby modni, ale wygląd jak bezdomni. Wow, wow, te szmaty znowu są w szoku. Wchodzę ja, moja dupa X L size, size. Nie dotrzymasz mi kroku, mam buty Chanel i ujebany Vans, Vans. Te szmaty znowu mają problem, wchodzę ja, ze mną cały mój skład, skład. Nie bierz tego do siebie, przecież wiesz, że chodzi tylko o hajs.
Napierdalam samojebki, twoja dupa to lubi wierzchni. Wpada do mnie wymasować plecki. Kręcę sobie pecki i sypię śledzia. Dotknij grzyba i pakuj go w trzewia. Dotknij grzyba, dotknij kapelusza. To nie pluszowy pluszak, to siusiak. Dotknij grzyba, dotknij kapelusza. Do niczego cię nie zmusza. Dotknij grzyba, dotknij kapelusza. To nie pluszowy pluszak, to siusiak. Dotknij grzyba, dotknij kapelusza. Do niczego cię nie zmusza.
Spływ krtani w bani kocioł. Kokon. Nie Poldon, Motorhead, nie mów do mnie mordo. Dawaj cash, jebie Free Six mafią. Ujebane prześcieradło, one, a grzyba łap jak Mario. Bros, Belmonciak boss, tak mawiają ci, co znają go. Siema, no, dotknij grzyba, dotknij fiuta, dotknij kapelusza. Do niczego cię nie zmuszam. Belmonciak, siemano.
Napierdalam samojebki, twoja dupa to lubi wierzchni. Wpada do mnie wymasować plecki. Kręcę sobie pecki i sypię śledzia. Dotknij grzyba i pakuj go w trzewia. Dotknij grzyba, dotknij kapelusza. To nie pluszowy pluszak, to siusiak. Dotknij grzyba, dotknij kapelusza. Do niczego cię nie zmusza.
Dotknij grzyba, dotknij kapelusza. To nie pluszowy pluszak, to siusiak. Dotknij grzyba, dotknij kapelusza. Do niczego cię nie zmusza. Wchodzę do papy, później pussy papy. Lubię ciemno włosy opalone skrzaty. Ty lubisz chude suki jak wieszaki. Wypierdalam ją na klatę jak paki. Znów na śniadanie dla niej będę miał tu mleko łaki. My to nowy Ilmatic, my to nowe Tupaki. Samary za cztery paki, u ciebie sypie się Mati. Ona ojebała grocha synek właśnie. Zdejmę z niej bluzę kropa, zanim jeszcze zacznie. Dotknij grzyba, dotknij kapelusza. To nie pluszowy pluszak, to siusiak. Dotknij grzyba, dotknij kapelusza. Do niczego cię nie zmusza. Dotknij grzyba, dotknij kapelusza. To nie pluszowy pluszak, to siusiak. Dotknij grzyba, dotknij kapelusza. Do niczego cię nie zmusza.
Abym se jebnął taką ciężarną, mm.
Powiedz mi coś o sobie, czego jeszcze nie wiem.
E, mój kod do telefonu to dwa jeden jeden pięć.
Nie rozumiem tej muzyki może? Ale nóżka może się ruszyć.
O, wróciłem z kanikuł, biali chłopcy jak Malibu. Szukają stacji paliw, tam w kasach benzyny mam chuj. U ciebie kloc na pazie, tutaj na szali jest full. Do zobaczenia przy kasie, pięć sześć to jest artykuł. O, oni tak Klaudia Monika, skąd mają numer kasika? Wszystko poniżej tych dziesięciu kół, no to jest dla mnie drobnica. Lubię te proste włosy, lubię jak spięta kita. Lubisz otwartej ciosy, lubisz do gruzji tripa. To jest kawałek do walenia w trąbę, spięło kolegę ściętego na rondę. Ty znasz kryminał, kolego, powiadasz, chyba że z książek Katarzyny Bondy, o. Dzisiaj baluję tu książę, weź się tu dużo balonowych wstążek. Zrobię skrecze na piździe jak kondek. Na moim kamieniu rybia łuska. Dwa chuje w bok od mojego źródła. Szukam spokoju tak jak Budda. No bo wszyscy spowiadacie mi się ze swojego gówna. P D dziewięć pięć dwa, tu trochę inną mam. Tu dla ciebie jak masz chęć, jak masz w sercu parę ran. Zaraz tryb samolot. Cztery łapy kotona, hybryda, góra dół, góra dół. Puści sok, puści sok. Nic nie czuję, a w kutasie mam ten koks. Nic nie czuję, City Boys, City Boys. City Boys, City Boys, City Boys. City Boys.
Ejże, bo emoji senselier, bukuję oferty na ferie. U ciebie gruda jest pelet, serce nie sługa, jeśli ma kulać wekselem. Sztuką by w P L, nie licz P L N. Bez płyty status bestseller, tatuś nie daje na wenę. dwa osiem euro za cegłę, tego nie ukradł pod keglem. Kolega Garmin wie, ile przebiegłem, zbijam te ceny jak kręgle. Bijam z kopertą jak kękę, trzyka na rękę. Z tym, że prawie codziennie nie podaję numer, numerem podaję cenę. Żeńskie okazy w ofercie, czuję się niczym sutener. Ty zakładasz spółkę, ja spółkę, zarzucam w teren. Latam za kółkiem jak Vettel, Becel, papież jak Velvet. Tyś mianowany tytułem Welgiet, nie wiesz, czy będzie na węgiel. Nadchodzi zima, więc zarzucam wędę, jej dupa to dla mnie przerębel. Gang włóczanie gangbang, tłucz gang, potem laidback. Tu Blade nie tłumaczy, że na kłudę trzymałeś gębę.
Na moim kamieniu rybia łuska. Dwa chuje w bok od mojego źródła. Szukam spokoju tak jak Budda. No bo wszyscy spowiadacie mi się ze swojego gówna. P D dziewięć pięć, tatu trochę inną mam. Tu dla ciebie jak masz chęć, jak masz w sercu parę ran. Zaraz tryb samolot. Cztery łapy kotona, hybryda, góra dół, góra dół. Puści sok, puści sok. Nic nie czuję, a w kutasie mam ten koks. Nic nie czuję, City Boys, City Boys. City Boys, City Boys, City Boys. City Boys.
All I ever wanted was a black Grand National. Fuck being rational. Give them what they asked for.
Jem kanapkę z panadolem na śniadanie. Drogie panie mówią do mnie, drogi panie. Z mojej drogi można robić tutoriale. Jak się robi tutoriale, muszę pogadać z Draganem. Czy gdzieś widział taki kosmos jak mam w bani? Chyba nie, bo galaktyki nie puszczamy. Znowu kręcę się między Jupiterami. Włączam piano, hani, rani, biorę szamę z Benihany i
Styluwa taka gruba, że nie mieści mi się dupa w moim kupie. Chyba muszę kupić suwa. Supa mi sprzedaje O G Ma w Nowym Jorku. Diament mi sprzedaje A S A P w Nowym Jorku. Nie wiesz, o czym mówię, no to weź sobie wygoogluj. Gdy wracam na ośkę, nadal wszystko jest w porządku. Miałem bad trip po jebanej czekoladzie. Mógłbym zjedz kostkę, a został tylko papier, o mój Boże. Muszę przestać, bo słyszałem strzały w głowie. Muszę przetrwać, z tego pokoju nie wychodzę. Nie mam serca i to mnie wkurwia, przecież tyle mogę przegrać. I tego się najbardziej boję. Czuję i wzrok na sobie, Walencji na tobie. Nie czuję lęku, tylko jak rozmawiam z tobie. Kiedy mówisz coś na ucho mi, to mówisz do diamentów. Pieniądz lubi ciszę, nie komentuj. Czuję i wzrok na sobie, Walencji na tobie. Nie czuję lęku, tylko jak rozmawiam z tobie. Kiedy mówisz coś na ucho mi, to mówisz do diamentów. Pieniądz lubi ciszę, nie komentuj.
Hey, turn this T V off. Ain't with my type activities, then don't you get involved. Hey, what? How many shit I seen? Send them all. Take a risk or take a trip. You know I'm tripping for my dog. Who you with? Couple sergeants and lieutenants for the get back. This revolution been televised. I fell through with the knickknacks. Hey, young nigga, get your chili up. Yeah, I meant that. Hey, black out if they act out. Yeah, I did that. Hey, what's up, though? I hate a bitch that's hating on a bitch, and they both hoes. I hate a nigga hating on them niggas, and they both broke. If you ain't coming for no chili, what you come for? Nigga feel like he entitled cause he knew me since a kid. Bitch, I cut my granny off and she don't see it how I see it. Hmm. Got a big mouth, but he lack big ideas. Send him to the moon, that's just how I feel, yelling.
It's not enough. Few solid niggas left, but it's not enough. Few bitches that are really step, but it's not enough. Say you bigger than myself, but it's not enough. I get on their ass. Yeah, somebody gotta do it. I make them niggas mad. Yeah, somebody gotta do it. I take the G pass. Yeah, watch a nigga do it. Huh, we survived outside, all from the music, nigga. What?